No, jestem Mysza i dzisiaj znowu sobie pogramy tym moim Face Hunterem. Wchodzimy do gierki, jest ranga 10. Nawet się nie spodziewałem, że ten Face Hunter będzie miał taki win streak. No ale jakoś to leci, przez te rangi się jakoś przebijamy. Co tutaj mamy? Quickshot, Worgen i Treser. Quickshot i Tresera wyrzucę, tak myślę. Worgen jako pierwszoturowy drop jest świetny. No i mamy pana szamana. I to nie jest ciekawa informacja, dlatego że pan szaman ma przeciążenia, najprawdopodobniej uzyska kontrolę nad boardem i potem ja będę musiał wklepywać damage z Hero Power i spelli. No w następnej mamy fajny follow-up, miłą babunię. No i też problem z szamanem jest taki, że ma Thing from Below, którego na ogół zagrywa za 0 many, a dodatkowo ma upiorne wilki. Czyli dwie mocne prowokacje, które stopują moją agresję. No, pierwszą skipnął na szczęście, ma coina, może być teraz coin wilki, ale mamy na to odpowiedź w formie quick shot, bo myślę, że kill command jednak mi się przyda do Thing from Below.
Aby cię szybciej porżnąć.
No tutaj zdecydowanie Worgen plus Hero Power. Wszystkim przemy do przodu, dlatego że to jest najprawdopodobniej midrange shaman, już po tym portalu widzę. Chociaż i może kontrole jakieś grają, ale nie widziałem żadnej kontroli szamana.
Kawaleria przybyła!
No i mamy. On zaczyna tradeować. Najwyraźniej czuje się niepewnie. A tutaj pająk plus Hero Power oczywiście do przodu. Najwyraźniej się nie czuje niepewnie w tej sytuacji. A wracając do poprzedniego odcinka, tak, mam tylko treserów, ogarów z czwórek. No i szkoda, że te upiorne pajączaki, te widmowe pająki nie są bestiami, bo trochę się boję o aktywator do kill commandu, a najprawdopodobniej będę musiał rzucić ten kill command choćby po to, żeby zagrać dragshot i mieć damage dodatkowy. To znaczy dodatkową kartę. Plus taki jest, że on bazuje na stole. Czy rozbije te pająki? Nie, on postanawia ich nie zabijać.
Próbujemy póki co jak najbardziej polegać na stole, bo tutaj nie widzę innej opcji. No była to teoretycznie rzucenie teraz kill commanda, ale to jest bezsensowne. Jednak trzeba jak najwcześniej wyrządzić jak największą presję na boardzie i jak najwięcej damage'a zadać mu w twarz tymi stronnikami, a potem dopiero pomagać sobie Hero Power i spellami. No mamy takie coś plus Flame Tongue. Moim zdaniem to był błąd. Powinien najpierw zaatakować bronią. Mamy spuść psy i mamy quick shot oraz stronników na boardzie. Zagram Kill Commanda w twarz, Hero Power i to straduję. Traduję tylko dlatego, żeby dostać mniej damage'a teraz w twarz. No i najprawdopodobniej w tej turze będę to musiał wygrać. No jeżeli tutaj jeszcze Storm poleci, no to mam duży, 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 duży problem. Healing Totem nie jest dobry. Ale on się decyduje iść w twarz i to jest dla nas dobre. Nie! King. Kill Command. 3, 6. No nie mogę tego zagrać.
Ruszam do walki.
Au. No dobra. W ten sposób. Stradowałem tylko dlatego, że teraz mam lethal i tak z Dragshota i Hero Power, a jemu utrudniam ten lethal.
No myślę, że to już jest w takim wypadku wygrana, co go ratuje. Dwa bolty nie dają wygranej. Więc kolejna wygrana. Dalej win streak. Nawet z midrange szamanem sobie poradziliśmy.
Wygrana jest twoja.
No i poddał się. Jest 10. i 3 gwiazdki. Lecimy dalej. Cały czas mi się nabija zadanie, to jest spoko, bo mam to zagraj 50 kart łowcy, zagraj 50 kart druida i zagraj 30 murloków. Sobie musiał na szybko zrobić jakiś deck na murlokach.
Tyrande!
Tylko po to, żeby...
Eluno, daj mi siłę.
Tylko po to, żeby...
Się łowy.
O. Tutaj spuść wyrzucam. Tylko po to, żeby zrobić to zadanie. No, zwierzęcy towarzysz jest dużo lepszy, zwłaszcza, że jest 2 na 3 stronników z czwórką ataków, którzy są ciężcy do usunięcia przez Priesta. No, to będzie dobra.
Broń mnie.
Start z dwóch jedynek. Dlatego, że Pain nie zabija obydwóch. Na szczęście jego Massive Removale dopiero się Uuu, Power Shield.
Ktoś jest ranny?
No dobra, gramy tutaj wielką ropuchę i lecimy do przodu. Broni na razie nie potrzebuję. Ta kapłanka jest spoko dla niego, no ale jest w stanie tradować tylko jednego stronnika na turę. Jest Pain. Trochę boli. W tej sytuacji zwierzęcy. Jest Misza, fajny stronnik, trudny do usunięcia przez Priesta i nie pozwala tradować dalej tego giermka Argentu. Kolejna tarcza, jeżeli uleczy go, to to jest błąd moim zdaniem.
Potępieni czekają na rozkazy.
Dobra, zagrywamy Tresera Ogarów. Lecimy do przodu. Teraz boli mnie def. No ale cóż, czasami trzeba tak zagrać. Wygląda, że to nie jest def.
Ogarnie cię pustka.
Jest Auchenai. Circle.
No i ciekawie. Straciłem całą kontrolę nad boardem. Ale wbijam kolejny damage. Ja jemu koniecznie nie chcę zabić tej kapłanki Auchenajów, bo ona nie pozwala mu się leczyć. No, Belcher nie jest świetny. Zagram pająk, pająk, Hero Power. Następnej co może być? Holinowa, Holinowa. Trade, trade, Holinowa, zostaje mi 3-1.
Tak sobie myślę.
Holinową może być Pain, więc bardziej opłaca się to jednak rozbić. Jeżeli tutaj miałaby być Holinowa, Escalated Evil. I dodatkowo nie może stradować jednego pająka. To zdecydowanie Hero Power plus Kill Command. To rozbijamy, tego nie ruszamy na razie i nie zagrywamy też stronnika. Dlatego, że mogłoby dla niego być trudniejsze zagranie kapłanki. No i mamy lethal. Kolejna wygrana gierka. Lecę jak burza po prostu. Błędne było moim zdaniem zagranie tej kapłanki Auchenajów. No dobra, kolejna giereczka. Ta kapłanka Auchenajów sprawiła, że nie mógł się healować. No i właściwie nic mu nie dała, dlatego sądzę, że lepszym zagraniem by było rozbić najpierw tego mrocznego kultystę, żeby buff poszedł na tą gorliwą kapłankę i wtedy zagrać kapłankę Auchenajów. By ona była na jedynce zdrowia, bo to nie jest karta, którą chcemy mieć na stole, a tylko ona jest po to, żeby wyczyścić w takim matchupie stół.
No ale to był jego błąd. No a ja potem tylko zagrałem tak, żeby nie miał jak zabić. No to wymijamy. Zagrałem tak, żeby nie miał jak zabić tej kapłanki Auchenajów. Mamy nawet nie najgorsze rozdanie, jest upiorny jeszcze pająk. Pajączek. Przydałaby się jakaś trójka albo jedynka na następną turę. I to stronnik koniecznie. Czyżby Shielded Minibot?
Osłony w górę. Alarm czerwony.
No to nie jest straszne. O, zagram wielką babunię. Tym na face. W następnej turze poleci upiorny pajęczak po to, żeby tresera ogarów na coś wcisnąć. No to mi trochę utrudniło sprawę, ale mamy jeszcze giermka regentu. Ma trochę zajęcia, bo tutaj najprawdopodobniej pójdzie trade tej babuni.
To będzie nasza słodka tajemnica.
Powierniczka.
To ja spuściłem.
Zagram na to, bo jest trudniejsze do zabicia. Jeżeli to byłoby get down, to zagram tu.
Ruszam do walki.
To jest jego duży błąd, bo on niepotrzebnie liczy w ogóle na to, że ja będę tutaj rozbijał jego stronników.
Umieść to jabłko na swojej głowie!
Osłony zawodzą.
No i zobaczmy, czy poleci ten jeden juggle. Poleciał.
Czekam na rozkaz. Bez obaw, słonka!
No i niestety tutaj muszę mu stradować tego 2-2. To jest pomsta, tak jak właśnie podejrzewałem. Resztą lecimy na twarz. Można by powiedzieć, że jest w upiornej sytuacji, bo jest zmuszony do trade'ów. Chyba że to jest wersja Secret Paladyna, która gra na Belcherach, którą najczęściej ostatnio spotykam, czyli combo Belcher plus Skrucha. Ale to wygląda na taką bardziej agresywną talię. Archetypem dalej jest Secret Paladin, ale jednak jest to wersja z większą ilością agro stronników. No tutaj to plus Hero Power, oczywiście lecimy w twarz.
No i zobaczymy, co tam w następnej turze dostaniemy. Na pewno bym przytulił Spuść psy, zwierzęcy towarzysz.
Kim jestem? Nie twoja sprawa.
O Boże! Na szczęście nie jest mi w stanie wytradować całego stołu. Hoarder jest taki sobie. Na pewno to będzie Get Down.
Pierwszy trup.
Więc muszę to zagrać, tak. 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 Pomsta i odrodzenie to nie jest ta wersja ze skruchą. Odkupienie i ostatnia, no to to jest znak łowcy. Fatalnie, fatalnie. No muszę zagrać to Hero Power. No duch rywalizacji. To taki standard. Ale ci stronnicy kupili mi kolejną turę. To znaczy, że będę miał najprawdopodobniej dwie tury, żeby wygrać. Teraz pójdzie Hero Power, więc potrzebuję i tak jakiegoś damage'a z boardu.
Czekam na rozkazy.
Oj, fatalny jest ten Belcher. Chyba że zdecyduje się stradować. I zdecydował się i to jest dobre. No niestety mamy zwierzęcego towarzysza i konnego argentu. Muszę zagrać tutaj na pewno Hero Power.
Bez obaw, słonka! Kawaleria przybyła!
Co mnie teraz uratuje? Dragshot, Kill Command, Unleash the Hounds. O, Tres, Zero Ogarów nie. Zwierzęcy towarzysz, jeżeli dwa razy bym dostał Hafera. Więc trochę tych autów jest. Glewiozuka z Haferem. Też daje mi lethal.
Kim jestem? Nie twoja sprawa.
O Boże, kolejny Get Down. Nie, to jest tylko jeden.
Czekam na rozkazy.
Pomsta już była, więc to chyba będzie Get Down. To możliwe? By teraz wyskoczył Hafer? I to nie był Get Down?
O Boże. Teraz druga sprawa, czy to jest Get Down? Albo to może być jeszcze odkupienie i wtedy też przegrałem. Get Down.
Padnij! Gotowe.
No niestety, było dobrze, było dobrze, ale brakło tego direct damage'u z ręki. No i skończył się taki piękny win streak, już prawie dziewiąta talia na tym Face Hunterze. <laughs> Jeszcze jednej karty brakło do tego, do wykonania zadania. No dobra, dość ciekawa ta ostatnia gra. No ale to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Dzięki za oglądnięcie i na